Siema, z tej strony Dogi. Witam w kolejnym odcinku z gry Sons of the Forest. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że po prostu przeraszujemy tą jaskinię, zobaczymy, co jest na końcu i zobaczymy, co i jak. W porządku, więc jesteśmy ponownie w tej jaskini. Jak widzicie, poświetlałem tu jeszcze trochę. I plan jest taki, żebyśmy po prostu przebiegli to jak najszybciej możemy, licząc na to, że jak najmniej HP nam zabiorą. Czyżby się tu ktoś zrespił? W każdym razie po to sobie przygotowałem tutaj pancerze. Zacznę może trochę od paskudnego. I tyle. Chociaż myślę, że jeszcze może się latarka przydać. Okej, więc wygląda na to, że przeciwnicy się respią w jaskiniach. To jest ważna rzecz, o której warto pamiętać. Dobrze, co my tutaj mamy? Chwila. Okej, już rozjaśniłem grę. A, okej. Ło. Witam. 35 klatek. Średnio mi się to podoba, szczerze mówiąc. Więc okej, od poprzedniego odcinka wyszedł update i patch jeden, który dotyczy jednej rzeczy, którą zmienili w tym dużym update'cie. O, kurtka. Okej. O! Dobra. O nie, oni przyszli. A co tutaj jest? Okej. I darmowy pancerz jeden. Dobra. Oni zadają obrażenia, dobra, dobra. <laughs> Pytanie, co? Okej. Dobra. Straszny chaos, ale powiem wam, że Dobra. Taktyczne leczenie się. Okej. Dobra. Oj, przyjaciel duży przyszedł. Okej, na niego myślę, że po prostu najlepiej byłoby tak spróbować zdziałać. Oczywiście tego nie zabiję, ale powinno go zranić na tyle, że powinienem być w stanie się go pozbyć. No i dodatkowy pancerz. To zawsze na propsie. Tu możecie zobaczyć rzecz, którą dodali w ostatniej aktualizacji. Standardowo. Ok. Okej, więc zebrałem wszystkie pancerze tutaj z nich. I pozostaje pytanie, co my tutaj mamy? Nie da przebić, ale czy dałoby się... No to jest ten blob. Tyle to wiem. Tylko... Czy jak mu tam było? Na osiągnięciu pisało, które zdobyłem w którymś tam odcinku. Czy tu się da przejść tam do środka? Okej, gra strasznie coś przycina. Przy okazji przyznam się, że całkiem sporo napracowałem się, żeby poprzedni odcinek finalnie wyszedł. I też stała się rzecz niemożliwa. To, o czym mówiłem na parę dni przed wstawieniem tego filmu. Znaczy no, w którymś tam z poprzednich. Valve wydało CS-a na Source 2. <laughs> Jako wczesny dostęp, jako zamkniętą betę, ale i tak, sam fakt, że to się właściwie stało, jest nie do opisania. Okej, jego nie można ściągnąć, no to chyba tyle. No to pozostaje nam wrócić. O, jeszcze jeden dodatkowy pancerz, a to chwila. Okej, czas na pierwszą wymianę baterii. I okej, do fulla to ładuję. W porządku. Tu jeszcze coś jest? O, rzeczywiście tu coś jest. Ale nie, to chyba pusty. Oj, oj, oj.
Aha. No, całkiem przyjemna sprawa. Okej. Sporo przycięło grę, ale... W ogóle dlaczego mam 37 klatek w jaskini? Coś jest naprawdę nie tak. Więc na powierzchni opowiem wam o tej całkiem kontrowersyjnej aktualizacji. <laughs> Zgniotło wszystkich. Prawie jak Dying Light 2. Ja wam mówię, jeszcze to fioletowe światło. <laughs> I a propos, zastanawiam się, żeby poważnie nagrać Dying Lighta. Dwójkę akurat. No bo skoro tutaj nagrywam od razu Synów The Lasu zamiast wcześniej The Foresta, no to czemu by też nie zrobić tego z Dying Lightem? Okej, ich naprawdę dużo było. Okej, więc mam już miniaturkę. O, jeszcze tutaj. Okej, jak już możecie zobaczyć, mam w pełni pancerz. Ciekawa sprawa. Oświetlę sobie tutaj jeszcze. I idziemy w tamtą stronę. Więc teraz wracamy do tamtego rozwidlenia, które spotkaliśmy w poprzednim odcinku. I zobaczymy, gdzie prowadzi ta druga strona. Witam. Kolejne pancerze. <laughs> W porządku. O, okej. Więc co my tutaj mamy? Okej.
Woda. Oświetlę sobie może jeszcze tam górę, żebym wiedział, skąd przyszedłem. Więc czy nie ma tutaj żadnych pływających ludoj... Jak to się nazywa? Okej. Dobra. W porządku. No to chyba tyle. Tutaj jeszcze tylko pytanie, co w wodzie jest? Aparat oddechowy. Okej. Dobra. Więc tak to wygląda. No, ciekawie, przyznam. Ale... No chociaż dobra, skoro tu jestem, to zobaczymy, co jest dalej. Rozumiem, że jak ten wskaźnik będzie po lewej, to już nie będę mieć tlenu. Dobrze myślę? Bo wiecie, szkoda byłoby umrzeć z takim sprzętem. Chociaż na szczęście są tu całkiem w porządku respawny, to... Oj. Okej, okej. Jestem gdzieś na powierzchni. Okej. No to powiem wam, że naprawdę fajna sprawa. Z tą jaskinią. Cześć, Kelvin. Widzisz, jaki sprzęt zdobyłem, kumplu? No. I to jest odcinek. Tu zrobiliśmy porządny postęp w jakieś... Nie wiem, ile to może być po zmontowaniu. Pierwsze 10 minut? Może 8? I w ogóle mam sprawę, bo nie jestem pewien, ale czy to tutaj było wcześniej? Przechodziliśmy tędy, ale nie pamiętam, żeby tu taki domek był.
Władza. O, i dalej akwalung mam. Czyżbym wreszcie mógł dołączyć do... Albo nie, nie, bo ja jestem sam. To niestety. Ale wiecie. W pewnym stopniu mogę się czuć jak jeden z braci akwalung. Pozdrawiam każdego, kto wie, o co chodzi. A co to za konstrukcja tam <laughs> się dzieje? Huh. Jak macie tutaj okazję widzieć, no, przyjaciele z jaskiń na powierzchni są, tak jak wspominałem. Także do widzenia. Okej, jesteśmy już przed bazą. Tam dookoła iglicy możecie widzieć, że coś się święci. <laughs> Więc ostatnia aktualizacja poprawiła problem, o którym wam wspominałem. Jak tutaj widzicie, nie ma już duplikatów tej paralotni, co oznacza, że jest ona w pewien sposób teraz rzadkim itemem. Pozostaje jeszcze pytanie tylko, jak z jej respawnem. Ale jak widzicie, działa. Okej. <laughs> Więc teraz jakoś to odłożyć i niczego tu nie zniszczyć. No, prawie mi wyszło. Okej. Więc jak tutaj możecie zobaczyć, dookoła iglicy buduję takie rusztowanie. I po nim sobie będę wchodził i podwyższał iglicę. Moim zdaniem jest ona zbyt mała w porównaniu do tego, do całości wieży. <laughs> No bo w końcu wiecie, iglice muszą być wyższe, żeby podbijać wysokość wieży. Hello, to oczywiste. Więc w środku możecie zobaczyć, że tu już trochę nazbierałem tego pancerza. I sobie dorzucimy jeszcze zdobyty dzisiaj.
Okej, więc zapisałem grę. Teraz chcę wam pokazać tą bazę, o której wam wspomniałem. Buduję jeszcze jedną bazę po drugiej stronie mapy. Później ją odwiedzimy. Zajrzymy tam też do jaskini, która się znajduje w okolicy, bo widziałem jakieś typowo stworzone ludzkie przejście. Ona jest naprawdę daleko, dlatego wezmę sobie paralotnię i pokażę wam, gdzie ona jest. Też zajmiemy się tą jaskinią, o której wspomniałem. Okej, więc tutaj możecie podziwiać znajome już nam miejsce. Jak widzicie, postawiłem sobie dużo tutaj tych i mam zamiar, no, sobie gdzieś poza odcinkiem tutaj wybudować tą miejscówkę. Bo zdecydowałem się, że odcinki może powinny być trochę bardziej eksploracyjne. Dlatego też widzicie, że dzisiaj tak napieram na tą eksplorację. Także to miejsce jeszcze nie jest skończone i zajmę się tym po prostu poza odcinkiem. Okej, więc tutaj jest ta nasza część wyspy. W tą stronę jest gdzieś respawn, tam jak widzicie jest jezioro z moją bazą. Tam jest tamta plaża, tutaj jest plaża, na której dzisiaj byliśmy, tu gdzieś wieża na dole. I to, czego szukamy, znajduje się tam. No, także zapraszam was w podróż. Okej, jesteśmy w okolicy. Jak widzicie, szybka podróż. I już się obawiam, jak będzie wyglądał powrót z tą paralotnią. Czy paralotnia to dobre tłumaczenie w ogóle? Nawet nie wiem. To glider. Wszystko jedno. Więc chcę wam jeszcze pokazać widoki, które tutaj są. I jak widzicie, no drzewa trochę przysłaniają, ale to miejsce się bardzo ładnie prezentuje. I wylądujmy może gdzieś tutaj. No i zobaczmy, gdzie jesteśmy. O, i tu przyjaciele chodzą. Bardzo fajnie. Pozdrawiam ich. <laughs> Warto mieć takich przyjaciół. W ogóle oglądając swoje nagrania czasami dochodzę do wniosku, że nie potrafię mówić. I to jest fakt. Ja faktycznie nie potrafię mówić i przydałyby mi się jakieś wizyty u logopedy. Więc jak widzicie, tutaj planuję sobie taki mały domek postawić z takim widokiem. No, powiem wam, że on robi robotę, tylko Spotkałem się, że w internecie ludzie narzekają, że mapa w wielu miejscach jest pusta. I to jest rzecz, której obawiam się w tamtych okolicach. Dlatego jeszcze tam się nie udam. Może kiedyś, bo budowa domku na wyspie to jest oczywiste, że coś, co prędzej czy później zrobię. Ale wiecie, skoro jest szansa, że tam nic nie ma, na przykład na mapie tutaj możecie zobaczyć, że nie ma żadnej jaskini ani tak dalej, no to chyba nie warto tam iść. Także tutaj sobie zapiszę grę i pokażę wam, co to odnalazłem. Okej, i tutaj to mamy. No więc co tutaj może być? Więc standardowy zestaw, siekiera, zapalniczka. No i co my tutaj mamy? A otóż mamy to. Tururum. Także okej. To ma trochę taki backroomsowy vibe. I okej, pierwsze odczucia z tego, co tutaj widzę. To wygląda spoko, tylko wydaje się być trochę puste. Plus ta powtarzalna tekstura, średnio to się prezentuje. Krytyk trochę. Tutaj niczego nie mamy. Dobra, no to co tutaj jest? Gdzie my jesteśmy właściwie? Kosze na śmieci? W porządku. Aha, zakopane. O, ale przyjemne. Karta. Nie mamy żadnej karty. No nie. No, czyli niczego tu nie znajdziemy. No trudno. Prędzej czy później znajdziemy tą kartę. O ile mi się uda stąd wyjść. Ogólnie tam na dół nie zaglądałem podczas mojego wcześniejszego przyjścia tutaj. Ale skoro już tutaj jesteśmy, to może oświetlimy sobie to jeszcze. Tak tradycyjnie. Okej, więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Ja wracam budować tutejszą bazę. I do zobaczenia gdzieś na początku następnego tygodnia. Oby.